Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z haulem perfumowym, czyli z nowościami w mojej kolekcji, ponieważ mamy za sobą Black Friday, ponieważ mamy za sobą promocje mikołajkowe, to udało mi się upolować troszkę perfum w bardzo dobrych cenach. Tym bardziej, że przyznam szczerze, że ostatnio troszkę perfum z mojej kolekcji poleciało w świat. Kilka, nawet kilkanaście flakonów sprzedałam, więc ten budżet na szalenie w Black Friday się znalazł. I dzisiaj Wam przedstawię nowości upolowane przy okazji tych właśnie promocji, ale też kilka zapachów, które przybyły do mnie jakiś powiedzmy miesiąc temu, półtora miesiąca temu. Gdzieś już o nich wspomniałam na kanale, niemniej jednak pewnie nie rozwinęłam nigdzie ich recenzji, więc tutaj w tym filmie również się pojawią. I żeby nie przedłużać, zacznę już od pierwszych perfum, które do mnie przybyły. I zacznę, słuchajcie, od marki taniej, od marki Avon. Jak wiecie, na kanale kilka dni temu pojawił się wielki test perfum marki Avon. I powiem Wam, że większości z tych perfumetek, gdybym miała być szczera, się pozbyłam. Przy okazji sporej wyprzedaży mojej kolekcji po prostu dodawałam te perfumetki jako gratis do zakupów w podziękowaniu za transakcję. Niemniej jednak trzy z nich sobie zostawiłam, ponieważ najbardziej mnie uwiodły i najbardziej mi się spodobały. A mianowicie w kolekcji zostawiłam sobie te trzy zapachy. I jest to po pierwsze Célèbre, po drugie Attraction One w edycji Intense, a po trzecie Love Inspires z edycji HerStory, z linii HerStory. I dlaczego zdecydowałam się zostawić te trzy zapachy? Po pierwsze dlatego, że Célèbre to zapach ponadczasowy, klasyczny, elegancki, bardzo przywodzi mi na myśl klasyczny J'adore EDT. Jeśli chodzi o Attraction One w edycji Intense, to zapach niezwykle ciekawy, bardzo nieavonowy, totalny unisex, zapach bardzo przyprawowy, bardzo pieprzny, troszeczkę przypominający zapach opony samochodowej, ale też niezwykle drzewny i intrygujący właśnie tym połączeniem drzewności z pieprzem, szczególnie najbardziej, choć to oponowe, gumowe otwarcie też nie pozostawia wiele do życzenia, jest naprawdę bardzo ciekawe i bardzo intrygujące. Jeśli chodzi o HerStory i Love Inspires, to dlatego zdecydowałam się je zostawić w kolekcji, bo po pierwsze jest to inspiracja Black Orchid Toma Forda, które to perfumy bardzo lubię i bardzo cenię, aczkolwiek osobniczo ich na pewno nie mogę nosić, bo one mnie w jakiś sposób niestety przytłaczają. A tutaj, ponieważ tej inspiracji dodano bardzo dużo słodyczy w postaci czekolady, pralinek, odrobiny wanilii, to nosi ją się zdecydowanie bardziej przyjaźnie, jest zdecydowanie mniej wymagająca, zdecydowanie bardziej noszalna aniżeli perfumy marki Tom Ford i dlatego zdecydowałam się ją zostawić w kolekcji i powiem Wam notabene, że od czasu tych testów perfum marki Avon to był zapach, który nosiłam zdecydowanie najczęściej.
Kolejne perfumy marki Avon, które trafiły do mojej kolekcji, to Incandessence. Ja Wam mówiłam, że ten zapach ogromnie mi się podoba. To jest taki znowu też klasyczny, ponadczasowy kwiatowiec z delikatną retro nutą w otwarciu, nutą mimozy i ylang ylang, choć cały zapach jest bardziej taki jaśminowo-piwoniowy. Taki zapach, zapach budżetowy zawsze warto mieć w swojej kolekcji, bo kiedy na przykład zajmujemy się takimi sprawami domowymi albo okołodomowymi, nie wiem, wychodzimy na spacer, na zakupy do pobliskich sklepów, czy chociażby krzątamy się po domu i chcemy ładnie pachnieć, to powiem Wam, że nie wiem jak Wam, ale mi troszkę żal używać tych bardzo drogich perfum i na takie okazje zdecydowanie wybieram te pozycje budżetowe z mojej kolekcji i stwierdziłam, że Incandessence właśnie będzie taką dobrą budżetową propozycją na okres wiosny oraz lata. Kolejnymi niedrogimi perfumami, które dołączyły do mojej kolekcji, są perfumy tym razem marki Lattafa. Jest to Mahasin Crystal Violet. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ten zapach, to dość niewiele informacji można o nim znaleźć. To nie jest raczej zapach promowany przez markę, ani jakoś szerzej znany. Nie listują go nawet w spisie perfum tej marki żadne popularne portale perfumowe. Niemniej jednak ja Wam postaram się o nim w miarę rzetelnie opowiedzieć i powiem na początku, że jeśli chodzi o mnie, to jest to zapach zdecydowanie nie dla mnie. A to dlaczego? Ponieważ jest to zapach przede wszystkim owocowy. A jeśli jesteście stałymi widzami mojego kanału, to wiecie, że jeśli chodzi o owoce w perfumach, to no nie są to za bardzo moje nuty i takich perfum nie lubię, nie mam ich dużo, za nimi nie przepadam. A to jest zdecydowanie niemalże w 100% zapach owocowy. Oczywiście tym owocom towarzyszą tutaj kwiaty, niemniej jednak one kładą tutaj tak łagodny nacisk i tak łagodny akcent, że w zasadzie tą owocowość przede wszystkim mimo wszystko cały czas w tych perfumach czuć. A jeśli chodzi o sam zapach, to to, co ja w nim czuję, to przede wszystkim te pomarańczowe cytrusy, czyli nektarynkę, klementynkę, troszeczkę pomarańczy. Czuję w nich też taką cierpką, czarną porzeczkę, czuję owoc granatu, odrobinę jeżyny. To wszystko jest wsparte dosłownie kropelką orchidei, dosłownie kropelką kwiatu pomarańczy, odrobiną jaśminu. Zapach ma też w bazie dość sporo akcentów drzewnych i delikatne piżmo. Niemniej jednak, gdybym ja miała podsumować całościowo te perfumy, to dla mnie zdecydowanie są za bardzo owocowe. Myślę, że ode mnie z kolekcji wyfruną i znajdą lepszego właściciela. Kolejne perfumy, które dołączyły do mojej kolekcji, to tym razem zapach od marki, a jakże Montale. I są to perfumy Rose Elixir. I jak wiecie, ja te perfumy już mam, ale że mam jakąś tam końcóweczkę w butelce, tutaj mniej więcej podejrzewam zostało około 15 ml, to postanowiłam kupić ich zapas, tym bardziej, że tester znalazłam w bardzo dobrej cenie, jeśli chodzi o te promocje Black Friday'owe, bo on mnie kosztował w okolicach 160 zł.
Więc stwierdziłam, że taki zapas Rose Elixir sobie zakupię. I muszę Wam powiedzieć, że nie tylko butelki różnią się między sobą. Podejrzewam, że ta butelka jest zdecydowanie ze starszego rocznika, ale również jest różnica w zapachach, a może nie tyle co w zapachach, co w samych ich parametrach. A mianowicie ta nowsza wersja Rose Elixir z tym złotym zakończeniem i z takim bardziej żarówiastym różowym kolorem butelki jest zdecydowanie wersją dużo mniej trwałą niż ta wersja. Bo podczas kiedy to Rose Elixir na mojej skórze spokojnie jest w stanie przetrwać cały dzień i całkiem dobrze projektuje, tak nowsza wersja Rose Elixir trwa na mojej skórze tak mniej więcej 5-6 godzin, a jeśli chodzi o projekcję, to tylko przez pierwszą godzinę ma taką, którą jest ode mnie w stanie ktokolwiek w otoczeniu wyczuć. Jeśli natomiast chodzi o samą naturę zapachu, ja już Wam o nim wielokrotnie mówiłam, to jest taka świeżutka różowa róża z całymi przyległościami, bo są tu i liście, i łodygi. Jest tu też odrobina truskawki, odrobina wanilii. Zapach bardzo ładny, bardzo elegancki, bardzo klasyczny. Zapach, słuchajcie, który nie ma absolutnie wieku, w którym widzę i niezwykle młodą kobietę, i kobietę jednak troszeczkę starszą, już taką nawet 40 plus, 50 plus, a nawet 60 plus. Myślę, że zapach uniwersalny dla każdego wieku, niezwykle podobający się otoczeniu z moich spostrzeżeń i niezwykle przyjemnie się noszący. Na jednym Montale oczywiście w moim przypadku nie mogło się skończyć, bo jak wiecie, jestem po prostu wręcz fanatykiem tej marki. I zakupiłam również w promocji Black Friday'owej Chocolate Greedy od tej marki. I powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o Chocolate Greedy, ja nigdy nie miałam jakichś zakus, żeby ten zapach sobie kupić. Ja go nie znałam oczywiście, kupiłam go całkowicie w ciemno, ale po nazwie Chocolate Greedy wydawało mi się, że to będzie taki czekoladowy po prostu słodziak. I tak pomyślałam sobie, no kurczę, no kto chce pachnieć jak tabliczka czekolady? No ja na pewno nie. Więc ten zapach omijałam szerokim łukiem podczas całej swojej przygody z marką Montale. I okazało się, że niesłusznie, ponieważ zapach jest, słuchajcie, bardzo wdzięczny i bardzo dobrze mi się go nosi. Aczkolwiek, gdybym miała być szczera i uczciwa, jest to zapach, który mało ewoluuje, jest raczej linearny. On się co prawda otwiera takim przepięknym akcentem delicjowym, bo troszeczkę w swoim otwarciu pachnie jak delicje, klasyczne te delicje, które jemy z nadzieniem pomarańczowym, czyli jest tu i czekolada, i pomarańcza. Ale potem przy swoim sercu i przy swojej bazie staje się bardzo, bardzo linearny, przypomina taki zapach gorzkiej czekolady, obsypanej takim pylistym, pudrowym kakao z delikatnymi elementami wanilii. I muszę Wam na koniec uczciwie powiedzieć, że gdybym dysponowała budżetem tylko na zakup jednych z tych perfum, czy Chocolate Greedy, czy Choco Violet od siostrzanej marki Montale, czyli Mancery, to jednak poszłabym w stronę Choco Violet. Dlatego, że jest to zapach dużo bardziej ciekawy, zapach, który ma więcej kontrapunktów, takich, które zaskakują przy noszeniu.
Na pewno jest zapachem bardziej intrygującym i bardziej zwracającym uwagę i bardziej tak naprawdę przyciągającym mój nos, bo tutaj dodatkowo poza tym pylistym kakao, poza tą czekoladą, poza tą nutą wanilii mamy nutę orzechów laskowych, mamy cudowną kwaskowatość mandarynki i mamy też akcenty zielone, których kompletnie nie odnajduję w tym zapachu. Więc jeśli macie budżet tylko na jedne z tych perfum i zastanawiacie się, które z nich będą dla Was, to jeśli jesteście fanami czekolady i słodziaków, idźcie w stronę Chocolate Greedy. A jeśli potrzebujecie perfum odrobinę zaskakujących, choć tak samo słodkich, ale jednak ciekawszych, lepiej ewoluujących, to idźcie w stronę Choco Violet. Kolejnymi perfumami, które udało mi się kupić przy okazji Black Friday w całkiem dobrej cenie, jak na nowość, bo jednak nowości nigdy w dobrych cenach nie są, to perfumy marki Narciso Rodriguez Musc Noir. I powiem Wam szczerze, że ja na te perfumy polowałam, odkąd tylko miały swoją premierę, dlatego że ja je mniej więcej 2 tygodnie po premierze przetestowałam w perfumerii sieciowej, w perfumerii stacjonarnej i stwierdziłam, że po prostu muszę je mieć. Zapach jest bardzo elegancki, ale z drugiej też strony bardzo sensualny, bardzo zmysłowy i bardzo kobiecy. To, co ja w nim czuję, to taka lekko vintage'owa nuta śliwki, dość mocne takie otulenie i taką puszystość nutami po pierwsze heliotropu, po drugie piżma. Po trzecie jest tu też kilka kropel wanilii, ale też pewnego rodzaju zamszystość, zwłaszcza w bazie kompozycji. Są to perfumy na pewno sensualne, kobiece, bardzo zmysłowe, ale w takiej powiedzmy delikatnej aplikacji również bardzo eleganckie na co dzień. One troszkę w swoim otwarciu przywodzą mi na myśl klasycznego vintage'owego Poisona od marki Dior, bo kiedyś Poison jednak był zapachem bardziej śliwkowym, bardziej otulającym, bardziej łagodnym. Teraz jednak w tych nowych wersjach bardzo mocno krzyczy tą vintage'ową tuberozą, czego nie było właśnie w tych edycjach vintage. I rzeczywiście, jeśli chodzi o Musc Noir, to te edycje vintage'owe Poisona bardzo, ale to bardzo mi przypomina. I mam kiedyś ochotę zrobić taki eksperyment i sobie zmiksować właśnie Poison z nim, albo wersję For Her L'Absolu z taką vintage'ową tuberozą z nim i zobaczyć, jak taki miks na mojej skórze będzie wypadał, aczkolwiek i perfumy solo są po prostu dla mnie stworzone. Kolejnymi perfumami, które udało mi się upolować w promocji Black Friday'owej, są tym razem perfumy od marki Nina Ricci Rose Extase. I powiem Wam bardzo szczerze i uczciwie, że wysłuchując tylu pochwalnych opinii, czytając tyle pochwalnych opinii na temat tych perfum, byłam przekonana, że to po prostu będzie mój następny hit. Tym bardziej, że jeśli jesteście moimi stałymi widzami, wiecie, że ja bardzo polubiłam nutę róży w tym roku, a to zdecydowanie są perfumy bardzo, bardzo różane. Aczkolwiek przyszły do mnie i okazało się, że na mojej skórze nie wybrzmiewają wcale fajnie. Nie jest to dla mnie do końca trafiony zakup i trafiony zapach, bo niestety te perfumy na mojej skórze idą troszeczkę w stronę perfum Ghost marki Ghost.
Jeśli jesteście widzami mojego kanału, to pewnie gdzieś tam usłyszeliście w moich wypowiedziach, że jeśli chodzi o perfumy marki Ghost o tej samej nazwie, czyli Ghost, to jest to jedna z moich ogromnych traum zapachowych. Są to perfumy, których wybitnie nie byłam w stanie strawić, które miały jakąś taką różę, która wybrzmiewała troszeczkę jak klej biurowy o zapachu róży. I niestety ten klej biurowy o zapachu róży odnajduję w Rose Extase, aczkolwiek nie w całym brzmieniu tych perfum, od początku do końca, bo to są po prostu takie fale napływowe, które powodują, że ta róża po prostu pachnie mi jak klej biurowy. W pozostałych momentach brzmienia tego zapachu on jest całkiem ładny, bo jest troszeczkę maliny, troszeczkę porzeczki, jest solidny akcent paczulowy i w sercu, i w bazie. Jest troszeczkę piżma, które tak wykańcza tą kompozycję przy wygasaniu na mojej skórze. Niemniej jednak, jeśli chodzi o całościowy wydźwięk, ja póki co, jeśli chodzi o Rose Extase, jestem na nie. No jednak za bardzo, za bardzo ta róża galopuje w taką stronę, w którą nie chciałabym, żeby galopowała. Aczkolwiek myślę sobie, że to może nie jest dobry czas na te perfumy i być może powinnam z nimi poczekać na przykład do wiosny. Więc nie poddam się tak szybko, chyba ich raczej nie sprzedam do tej wiosny i zobaczę, jak będą na mnie wybrzmiewały w tych ciepłych porach roku. Kolejne perfumy to perfumy, które chciałam zakupić już od dłuższego czasu i w końcu przy okazji Black Friday wpadły do mojej kolekcji. Mowa mianowicie o Libre Intense od marki Yves Saint Laurent. To jest mój dzisiejszy zapach, ja go mam dzisiaj na sobie, więc po prostu podczas całego tego filmu pachnę Libre Intense. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to jest to przepiękna wanilia połączona z tonką, połączona z kwiatem pomarańczy, z nutami jaśminu, z nutami lawendy oraz z dość wyrazistymi cytrusami. Kompozycja tak samo elegancka, tak samo idealna na takie podniosłe okazje, jak i kompozycja, podejrzewam, doskonała na randki, doskonała jeśli chodzi o wieczory. Ona teraz na mnie, przyznam szczerze, w tych chłodnych porach roku wybrzmiewa dość świeżo. Aczkolwiek jak ją testowałam w lato, to z kolei wybrzmiewała bardzo ciepło, bardzo puchato i bardzo waniliowo. Więc myślę, że tak naprawdę w każdej porze roku może robić niespodzianki na skórze i może inaczej wybrzmiewać. Niemniej jednak jest to zdecydowanie elegancja w butelce i zapach, na który od dłuższego czasu polowałam i bardzo się cieszę, że w końcu jest w mojej kolekcji. I oczywiście w moim holu perfumowym nie mogło zabraknąć czegoś od mojej ulubionej marki, czyli marki Mugler. I w końcu zainwestowałam po półtora roku zastanawiania się nad tym klasycznego Angel Nova EDP. A słuchajcie, dlaczego ja się tyle nad nim zastanawiałam? Dlatego, że jest to zapach, jak wiecie, jak wszyscy wiemy, wybitnie wręcz słodki. A ja, jeśli chodzi o bardzo słodkie perfumy, niestety fanką takich perfum nie jestem. I dlatego zastanawiałam się, czy jak będę miała ten zapach w kolekcji, czy ja go w ogóle będę używać.
Okazało się jednak, że zrobiłam dobrze, że go kupiłam, bo jeśli chodzi o grudzień, jest to jeden z moich ukochanych grudniowych zapachów, bo on teraz dzięki swojej ogromnej słodyczy wybrzmiewa po prostu fenomenalnie. A jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to jest to ogromnie słodka malina z odrobiną róży, z odrobiną liczi, z dość sporymi akcentami drzewnymi, zwłaszcza w sercu i w bazie. Tytan trwałości i projekcji. Słuchajcie, szaliki, na których on się przeniósł z mojej szyi, pachną mi nim po tydzień, po 2 tygodnie, od prania do prania praktycznie. Zapach niesłychanie otulający, niesłychanie piękny, ciepły, mimo że owocowy. W tym okresie grudniowym nosi się po prostu doskonale. Jeśli jeszcze się zastanawialiście, tak jak ja, od tak długiego czasu, czy taki zapach w Waszej kolekcji się sprawdzi i czy się przyda, to zaręczam Wam, że w grudniu po prostu będzie wybrzmiewał fenomenalnie. Kolejnym nabytkiem do mojej kolekcji są perfumy, o których też już myślałam od bardzo długiego czasu i tak naprawdę nastał ostatni dzwonek, żeby je sobie zakupić, ponieważ zapach został wycofany bodaj w 2018 albo 2019 roku przez markę Acqua di Parma i są to perfumy Iris Nobile. I powiem Wam, że ja tych perfum nigdy wcześniej nie wąchałam. Tak naprawdę chciałam je posiadać w swojej kolekcji ze względu na słowo iris w swojej nazwie, bo pomyślałam, że będą to perfumy irysowe, takie właśnie bardzo puszyste, puchowe, lekko pudrowe. I powiem Wam, że nic absolutnie bardziej mylnego, bo ja w tym zapachu absolutnie irysa nie czuję. Dla mnie to jest przede wszystkim zapach bardzo elegancki i bardzo mocno skondensowany, jeśli chodzi o nuty kwiatów. To, co na mojej skórze w Iris Nobile najbardziej się wybija, to zdecydowanie gardenia i tuberoza i one absolutnie zgarniają całą stawkę i grają pierwsze skrzypce. Niemniej jednak w tym zapachu jest troszeczkę vintage'owego tchnienia, bo mamy tu dość mocną mimozę, mamy tutaj troszeczkę ylang ylang, troszeczkę właśnie tego rzeczonego irysa, aczkolwiek powiedziałabym, że w samej bazie wespół zespół z lekkimi nutami drzewnymi, z nutami piżma. Sam zapach natomiast wybitnie elegancki, bardzo taki dobry na podniosłe okazje typu śluby, wesela, być może rozmowy kwalifikacyjne, ale zdecydowanie nie irysowiec, a stuprocentowy kwiatowiec. Kolejne perfumy, które zakupiłam, to perfumy, które zakupiłam z myślą o filmie, który mam zamiar dla Was nakręcić, a mianowicie chcę dla Was zrealizować film o perfumach eleganckich na okazję. Na takie okazje jak śluby, wesela, rozmowy kwalifikacyjne. I słuchajcie, myśląc sobie o perfumach eleganckich, wyciągnęłam gdzieś tam z pewnej szufladki w głowie perfumy, które mi się bardzo z taką elegancją kojarzą i które kiedyś posiadałam, a mianowicie Są to perfumy marki Montblanc Femme Individuelle i zdecydowanie są to perfumy, które mogłabym polecić na takie właśnie eleganckie okazje. Aczkolwiek uprzedzam, że jest to zapach bardzo zimny i bardzo dystansujący. Jest to zapach, w którym główne role grają przede wszystkim nuta pieprzu i nuta paczuli. I te nuty, słuchajcie, wespół zespół ze sobą powodują, że jest to zapach bardzo chłodny i bardzo dystansujący. I nawet fakt, że ten zapach zawiera nuty owocowe i kwiatowe, bo między innymi ma czerwoną porzeczkę, między innymi ma różę, nie powoduje wcale, że on jest jakoś mniej dystansujący i się bardziej ociepla, bynajmniej. I ma on, słuchajcie, pewnego rodzaju, powiem Wam jako ciekawostkę, nutę szamponową. On mi gdzieś tam na pewnych etapach swojego brzmienia bardzo przypomina kosmetyki do włosów swoim brzmieniem, swoim zapachem. Niemniej jednak, gdybym go miała podsumować całościowo, zdecydowanie zapach wybitnie elegancki. Za tę cenę niezwykle opłacalny do zakupu, bo ja za niego zapłaciłam 80 kilka złotych, a trwałość i projekcja naprawdę są bez zarzutu. Więc myślę, że warto się tym perfumom przyjrzeć, a na pewno szerzej powiem Wam o nich w dedykowanych dla nim filmie. Kolejną nowością, która ostatnio przybyła do mojej kolekcji, którą kupiłam, uwaga, za całe 40 zł, są perfumy marki Zara Sense of Glam. I słuchajcie, musiałam Wam je pokazać w opakowaniu, ponieważ opakowanie mnie niesamowicie urzekło. Jest to po prostu wybitny przykład sztuki użytkowej, ponieważ jest to koperta bąbelkowa z taką właśnie naklejką troszeczkę przywodzącą na myśl taki design popartowy. Sam zapach kupiłam w pojemności 30 ml, więc ta butelka nie jest jakoś imponująco duża, aczkolwiek można kupić dla niej uzupełnienie i sobie po prostu tą trzydziesteczkę uzupełniać. A same perfumy, słuchajcie, to połączenie ekstremalnie świeżej róży z bardzo mocnym akcentem fiołka i irysa, które powodują, że ta róża po prostu pachnie jak pomadka różana, jak szminka różana, a nie jak zapach, który na siebie aplikujemy i którym się perfumujemy. Zapach wybitnie ciekawy, bardzo ładny, świetnie noszący się, aczkolwiek powiedziałabym o mizernych parametrach, więc to napełnienie do tej butelki, które chyba ma 120 ml, nie jest tak od parady i warto się w nie ubezpieczyć, jeśli myślicie o zakupie Sense of Glam. Niemniej jednak zapach zdecydowanie zasługuje na uwagę i myślę, że w przyszłości zrobię dla Was troszkę szerszy przegląd perfum marki Zara i ten zapach się w nim na pewno znajdzie i powiem o nim coś więcej. Kolejnymi perfumami, które przybyły do mnie przy okazji Black Friday, to był z kolei klasyk od marki Elizabeth Arden i było to Fifth Avenue. I przyznam Wam szczerze, że ze wstydem muszę powiedzieć, że ja nigdy tych perfum nie miałam w ręku i nigdy ich nie wąchałam, ich wcześniej nie znałam, ale stwierdziłam, że jak w końcu prowadzę ten kanał perfumowy, to wypada takiego klasyka poznać i go mieć, i go znać. I powiem Wam, że nie zawiodłam się, bo są to perfumy bardzo ładne, ponadczasowe, eleganckie. Aczkolwiek niestety o bardzo mizerniutkiej trwałości, w ogóle o projekcji to tutaj nie będę mówić, bo nie ma o czym mówić.
Perfumy klasyczne, taka kobieca klasyka, czuć, że nie są to perfumy nowoczesne, że nie jest to żaden nowoczesny kwiatowiec, jak chociażby Gucci Bloom, czy chociażby L'Interdit Givenchy. Są to perfumy z dość mocnym akcentem ylang ylang, co powoduje, że one rzeczywiście te delikatne retro konotacje mają. Jest to też zapach bardzo mocno świeży, zielony, piwoniowy, frezjowy, generalnie szeroko mówiąc kwiatowy, bo tu jest całe naręcze kwiatów. Są też delikatne nuty wodne, co powoduje, że zapach ten będzie doskonały nie tylko na wiosnę, ale i na lato. Zdecydowanie taki nie przeszkadzający nikomu, nie wyróżniający się z tłumu, bardzo bezpieczny klasyk od marki Elizabeth Arden. I na koniec zostawiłam sobie perfumy, o których już tam jednym słowem gdzieś w pewnych filmach Wam wspominałam. I na pierwszy rzut powiem o perfumach marki Trussardi pour Femme EDP. Przepiękny pudrowy fiołek, irys z lekką nutą zamszu, z kropelkami soku z malin, które dosładzają tę kompozycję. Z przepięknymi nutami kwiatowymi, między innymi kwiatu pomarańczy, jaśminu, neroli. Cudowny, komfortowy zapach do noszenia na co dzień. Niezwykle elegancki, nikomu nie przeszkadzający, ponieważ jest to taki typ skin scent, zapachu, który czujemy właściwie tylko od siebie, a którego nie czuje otoczenie. Jeden z moich zdecydowanie faworytów, jeśli chodzi o najlepsze zakupy 2021. Zapach po prostu, w którym zakochałam się od pierwszego psiknięcia. I kolejna moja tegoroczna miłość, choć tutaj to nie była miłość od pierwszego psiknięcia, tylko tak od dobrego trzeciego, czwartego noszenia. Jest to Euphoria Intense od marki Calvin Klein, czyli ta nowa Euforia, Euforia, która miała premierę w roku 2021. Zapach, słuchajcie, który mi przywodzi na myśl tą przedreformulacyjną starą wersję Euforii. Niemniej jednak tutaj w tym przypadku w wydaniu dużo bardziej owocowym, aniżeli ta stara pierwotna Euforia. Są to perfumy tak naprawdę, które z jednej strony są bardzo owocowe, z drugiej bardzo paczulowe, aczkolwiek nie uciekają cały czas od tych konotacji drzewnych, które były charakterystyczne dla Euforii EDP. Na pewno mamy tutaj czarną porzeczkę, na pewno mamy tu jeżynę, na pewno mamy tu granat, na pewno mamy tutaj nuty orchidei, nuty drzewne i właśnie te rzeczą paczule, zwłaszcza w sercu i w bazie. Perfumy przepiękne, kobiece, niezwykle zmysłowe. Może nie są tytanami projekcji ani trwałości, ale noszą mi się dobrze i są całkiem dobrze przeze mnie samą wyczuwalne przez jakieś 5-6 godzin. Dla mnie bardzo, słuchajcie, udana, bardzo przeze mnie chwalona wersja Euforii. Kolejny zapach, który trafił do mojej kolekcji, choć ten trafił do mojej kolekcji nie przy okazji ostatnich promocji, a dobre 2-3 miesiące temu, to zapach notabene również zawierający nuty czarnej porzeczki oraz granatu, podobnie jak Euphoria Intense. I są to perfumy marki Viktor & Rolf Flowerbomb Midnight. I powiem Wam, że ja te perfumy chciałam mieć odkąd tylko miały swoją premierę rynkową.
Ponieważ jest to wersja Flowerbomb, która mi się najbardziej podoba, z tego względu, że ona po pierwsze nie ma nut herbaty. A ja nie wiem, czy kiedykolwiek mówiłam Wam w jakimś ze swoich filmów, że ja po prostu nie lubię nut herbaty w perfumach i dlatego wiele z tych wersji Flowerbomb kompletnie do mnie nie trafiało, bo właśnie czułam w nich te herbaciane nuty. A po drugie mam wrażenie, że jest to wersja taka trochę bardziej zawiesista, bardziej mroczna, bardziej esencjonalna i taka mniej dziewczyńska niż klasyczne Flowerbomb. Dlatego zdecydowałam się na edycję Midnight i poza tymi skondensowanymi nutami owocowymi, właśnie o których powiedziałam na początku, czyli porzeczki oraz granatu. Jest to zapach bardzo mocno wyposażony w nuty jaśminu, w nuty kwiatu pomarańczy, w delikatną piwonię. Mam wrażenie również w akcenty różane. Jest to też zapach z dużą dozą tonki, wanilii, no to wiadomo, jak chyba we wszystkich Flowerbomb, ale też odrobiny piżma w bazie. Ostatnimi perfumami z dzisiejszego haulu, ale tylko ostatnimi, jeśli chodzi o kolejność, na pewno nie o to, jaki mam stosunek do nich, bo są to perfumy, które wyjątkowo kocham, wyjątkowo lubię, więc ostatnie są tylko w kolejności, ale jeśli chodzi o kategorię ulubieńców, to zdecydowanie stoją bardzo wysoko. Jest to klasyczny Poison od marki Dior. Perfumy niezwykle vintage'owe. Ich powstanie w latach 80. determinuje ich brzmienie, więc jeśli nie jesteście fankami perfum vintage'owych i takiego rzeczywiście retro wydźwięku, zwłaszcza tuberozy, to absolutnie odradzałabym zakupy w ciemno. Trzeba po prostu lubić perfumy z duszą, żeby polubić Poison. Ja perfumy z duszą kocham, więc Poison pokochać musiałam również. Jest to poza taką vintage'ową nutą tuberozy bardzo mocny słodziak. Słodkością takiej dojrzałej nuty śliwki, ale również nuty wanilii. Jest to w nim również bardzo wyraźna nuta kadzidła, takiego niepokojącego kadzidła, ale mamy też troszeczkę drzewa sandałowego, mamy też odrobinę tonki. Perfumy zdecydowanie nie dla każdego, bardzo sensualne, bardzo zmysłowe. Perfumy z topu moich sexy perfum, notabene. Perfumy zdecydowanie bardzo wieczorowe. Dla w zasadzie powiedziałabym chyba bardziej dojrzałych kobiet, bo nie myślę, żeby młode kobiety go doceniły, aczkolwiek jeśli oglądają mnie młode kobiety, to na pewno będę Was zachęcała do testów, bo ze wszechmiar Poison jest wart chociażby poznania. I byłoby to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy haul perfumowy i nowości w mojej kolekcji. Jeśli ten film przypadł Wam do gustu i obejrzeliście go z przyjemnością, to poproszę o zostawienie łapeczki w górę. A tymczasem ogromnie Wam dziękuję za bycie ze mną na tym kanale, za obejrzenie mojego kolejnego filmu. Zapraszam Was bardzo serdecznie do następnych filmów, a ja tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i pa pa!